Grenlandia.
No dobra, maleńka. Ty chyba nie wiesz, z kim tańczysz. Tu.
Tu może tu?
To jest Madagaskar, już go wskazywałeś.
A, dobra.
Inna bardzo duża wyspa.
Tu.
Nie, Większa.
Nie.
No coraz mniej ich zostaje. No już trzeci raz mi ten Madagaskar wskazujesz. Co się dzieje? Cześć, z tej strony Piotr Dybski i dziś sprawdziliśmy wiedzę geograficzną.
Hej.
Zaczynamy.
A z jakimi krajami obecnie sąsiadują Prusy?
Ja pierdolę. Nie ma takiego państwa teraz.
Nie, sąsi- nie sąsiadują, już nie istnieją.
Dlaczego? Bardzo dobrze, nie sąsiadują, super.
Jest.
Na pewno Polska. Na sto procent.
Prusy, no to tak, z Polską, Liechtenstein, Holandia, Belgia, nie, Belgia już nie.
Coś tam kurwa się czytało. I książek.
Powiedziałbym z Austrią na przykład.
E, Dania.
Dobrze, co?
E, wydaje mi się, że Czechy.
No, tylko jest jeden problem.
Mhm.
Prusy nie istnieją. <laughs> Jesteś w Stambule, w jakim kraju się znajdujesz?
W Turcji.
W Turcji, bardzo dobrze. Stambuł kiedy
Kurwa! Yy, w Turcji! Yy, leciałem do Turcji przez Istanbul.
Istanbul, a wcześniej Konstantynopol. To samo miasto.
Wydaje mi się, że Konstantynopol kojarzy mi się z Polską trochę. Na historii coś, coś było o tym.
Tak.
Jeśli jesteś w Stambule, to w jakim kraju się znajdujesz?
Turcja!
Izraelu.
Nie.
Nie.
Izrael nie jest aż tak daleko od tamtego kraju, ale to jest inny kraj.
Jerozolima. Irak.
Nie, nie, nie.
Ja w ogóle nie mam pojęcia.
To jest jeden z krajów arabskich, ale takich, które jest uważane za trochę
Aha.
Ej, zejdzie mi ten paznokieć kiedyś? Czy k***a nie? Ktoś mi wytłumaczy? Pąd za ch**, nie chce zejść. Jak coś, on jest normalny. Cały czas.
bardziej europejski.
Indie.
Którego państwa stolicą jest Oslo?
Eee, o, Norwegia.
Norwegii.
S?
Super.
Ukraina.
Nie.
Białoruś.
Szwecja?
Blisko w sumie.
Ja pierdolę, zmądrzałem.
Już nie tak blisko.
Zmądrzałem.
Dania?
Za łatwe to jest.
E, Szwe... nie.
Za łatwe to już się robi.
Dania?
W którym roku Polska została członkiem Unii
W dwa tysiące czwartym.
Europejskiej?
dwa tysiące czwarty?
S?
dwa tysiące czternastym.
W dziewięćdziesiątym ósmym.
Kurwa. Sam bym się pocałował w czoło.
dwa tysiące czwarty chyba NATO. Nie?
Sam bym się pocałował w czoło. Jak, zobaczy, jak zobaczyłem czad, jak mam oczy kurwa zamknięte.
Pan lutownicę.
Okej.
Trzeci albo siódmy.
Trzeci albo siódmy.
To siódmy, bardziej bym na siódmy stawiał.
W dwa tysiące drugim roku.
Nie patrzę!
Mhm.
To kwestia rozjebani.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym.
Co to było R F N?
Republika. O kurwa. R F N. R F N, F M. Kurwa, F tam jest niepotrzebne. Republika.
Faszystowskich, nie wiem.
R F N no to była Republika Federalna Niemiec.
Blisko.
Tak. Co to było R F N?
R M F Radio.
Nie, R F N.
Pewnie jakaś organizacja.
Czy to była jakaś partia polityczna?
To mógł być jakiś traktat.
R M F F M.
<laughs> Nie, raczej R F N.
R F N. Może jakieś, nie wiem, referendum, głosowanie?
Gdzie to referendum było?
Może w Polsce.
Nad czym?
Eee, nad Niemnem.
To coś chyba było z Niemcami związane.
Mhm, tak. Co to?
Jakieś ich siły zbrojne?
Republika Francji Narodu? Nie, Republika Federacji Narodu?
I co, gdzie to było?
Wiek temu. <laughs> Albo kilka wieków temu.
I gdzie, gdzie taki twór polityczny był?
Wydaje mi się, że we Francji.
Wakanda?
W Afryce.
Mi się zdaje, że Wakanda nie istnieje takie
Jest w Afryce.
tak,
państwo.
Aha.
Inne państwo z Marvela.
Nie wiem, jakieś to małe.
To nie była Libia.
Czyli Wakanda to Libia?
Nie.
Znaczy Libia była tu.
Libia była tutaj, więc mówię, może w to strzelimy.
To jest Sudan akurat.
To jest Sudan.
Sudan.
Ameryka Środkowa była Afryka gdzieś.
No to strzelaj.
A, strzela Ameryka Środkowa. Tutaj?
Nie.
To gdzieś w Afryce. Jakaś mała pipiduwa. Nie wiem, w tym miejscu gdzieś?
To obstawiam, że to w Afryce. Na sto procent. Tu.
To nie będzie w Stanach Zjednoczonych?
Co wyznacza w większości granicę polsko-niemiecką?
Co wyznacza w większości granicę polsko-niemiecką? Odra.
Rzeka Odra.
Tak jest.
Polsko-niemiecką wyznacza rzeka Bug.
Odra nie wyznaczała. Nie.
Easy, easy.
Odra normalnie przez ten, to też nie będzie.
Odznacza także nikt nie ma wątpliwości.
Woda.
Jaka woda?
Źró- e, kropla bez kitu.
Może? Nie.
Może?
Coś naturalnie tam będącego, znajdującego się.
Nie oglądałem.
Las.
Frankfurt nad Odrą.
A jak ci powiem, że to nie góry, tylko coś innego, to co to mogłoby wyznaczać granicę?
Mo- plaża.
Nie, może, może.
Frankfurt nad Odrą, kurwa, Odra.
Ale nie.
Jakie morze jest tam między nami a Niemcami?
Jak jeździłem na, do roboty do Niemiec, na, na, na te, jak się nazywają, na wiatraki, remontować te wielkie yy, i cały serwis prowadzić, to zawsze przejeżdżałem przez Frankfurt nad Odrą.
No właśnie żadne.
<laughs> Żadne.
No, jakie znacie największe polskie rzeki?
Wisła, Warta, Odra.
O, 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 jedna z nich.
Nad Wisłą? Nie.
Wisła płynie przez środek Polski.
Czyli nad Wartą.
Madagaskar?
Kurwa, za szybko.
Super.
Tu strzelam.
Nie, ale nie jesteś daleko.
Kurwa, żygi.
Tu?
O.
Czy mogę powiedzieć, że jest tu?
Madagaskar.
Tutaj.
Grenlandia.
Pokazywałem do góry. Tu.
O, tutaj.
Ej! Siema, Martek!
Madagaskar, już go wskazywałeś.
A, dobra. Mm, Tutaj.
To jest Kanada.
Inna bardzo duża wyspa.
Tu.
Nie, większa.
Nie.
Nie oglądałem.
Coraz mniej zostaje. No już trzeci raz mi ten Madagaskar wskazujesz. Co się dzieje? Co było stolicą zakonu krzyżowego?
Stolica zakonu. Malbork!
Powiem, że Malbork.
Co ci chodzi po głowie?
Nie, to stolica Polski była dawno, tak?
Ale to jest łatwe.
Strzelić, że Kraków.
Kraków?
Kraków? Nie, nie.
Nie, nie, Kraków był stolicą Polski.
Nie, to gdzieś nad morzem. Tak, tak. Szczecin?
Nie.
Mm, Olsztyn?
Mm, Berlin chyba nie.
Nie, nie, nie.
Jerozolima to była?
W którym wieku Kolumb odkrył Amerykę?
W którym wie... tysiąc czterysta którymś.
Yy, w piętnastym.
Tak jest.
Czyli tysiąc czterysta którymś, czyli, czyli w piętnastym wieku, kurwa. Łatwo!
W dziewiętnastym?
Co?
To zjem tylko.
siedemnasty?
Nie tak daleko.
Gdzieś bardziej trzynasty, coś takiego tego.
czternasty, trzynasty.
Strzelę trzynasty.
Ja myślę o czternastym?
Nie.
Mm, czy szesnastym?
Nie wiem, osiemnasty?
Jak obstawiasz?
Jakoś tak.
Czy też osiemnasty?
No.
Wydaje mi się, że szesnastym albo piętnastym.
Carbonara.
No to wybierz. Poproszę finalną odpowiedź, jak w Milionerach.
siedemnastym.
Dobra, to miałeś wybierać między piętnastym a szesnastym.
szesnastym.
Wybrałeś siedemnasty.
Trzynasty?
Mm-mm.
Że ludzie nie wiedzą podstawowej wiedzy k***a, w świecie.
Kto mieszka w Białym Domu?
Prezydent.
Prezydent U S A.
Łatwiutko.
W Białym Domu? Prezydent?
E, jakiego kraju?
No U S A.
Polski?
W Białym Domu nikt nie mieszka.
Jakim krajem rządziła Kleopatra?
Egiptem.
Egiptem.
Tak jest.
Dobra, jest jakaś wersja hard? Bo jem sobie makaronik i... I sobie tutaj lekko lecę.
Ona chyba nie rządziła, czy rządziła?
Grecją?
Atenami? Grecją?
Nie.
Powiem wam, skąd wiedziałem, bo jest taka gra i się nazywa Kleopatra <clears throat> i tam się różne takie rzeczy dzieją. Jak trafisz trzy takie łapki, to potem jest fajnie albo nie. I są takie piramidki w Egipcie i stąd wiedziałem.
Nie, nie. Innym krajem antycznym.
Starożytna Grecja.
Co to akwedukt?
To mogą być zbiorniki wodne takie.
Takie specjalne jakby mosty, które doprowadzały chyba w Cesarstwie Rzymskim e, wodę z gór do niżej położonych miast.
No. No blisko. Czyli zbiorniki wodne.
Most ma nogi, okej, chyba.
Mhm.
Albo tam jeżdżą pociągi, albo płynie woda. Czyli taka rzeka nad rzeką.
Taki most z nogami, rzeka nad rzeką, co może być pociąg albo woda.
Tak.
Obstawiam, że to są zbiorniki wodne. Może jakieś zbiorniki retencyjne.
Ogólnie no to, to jest morze, ale nie wiem co za bardzo właśnie.
Mógłbym powiedzieć, że jezioro to jest akwedukt właśnie.
Skrzyżowanie jakieś?
Gaduję, że zbiorniki z wodą jakieś albo coś w wodzie, coś.
Duże, małe zbiorniki?
Duże.
Co to Zagrzeb?
Stolica, to, to ogólnie to jest w Chorwacji. Stolica Chorwacji.
To jest stolica Chorwacji.
Bardzo ładnie.
Kurwa!
Miasto. E, nie miasto. Nie miasto, nie miasto, nie miasto. Państwo?
Zagrzeb. Kojarzy mi się, że nie wiem, ktoś do kogoś mówi Zagrzeb to w piasku na przykład.
Miasto.
Gdzie się znajduje?
W Jugosławii generalnie.
A dzisiaj jak to państwo się nazywa? Bo to jest stolica tego państwa.
Bośnia i Her...
Nie.
Bułgaria.
Słowenii?
W Polsce.
A gdzie w Polsce?
Nie mam pojęcia. Zakładam, że gdzieś pod Warszawą, w górach. Też nie.
To, to pod Warszawą czy w górach? Bo Warszawa nie jest tak blisko gór.
No ale pod Warszawą są góry.
Nie jest miejscowość?
Jest.
W Polsce.
Wielkie miasto nawet.
W Polsce. Zagrzeb?
No.
To jest miasto w Polsce, Zagrzeb.
I w jakiej części Polski?
No nad morzem.
Słowacja? Nie, nie, nie.
No nie w Niemczech.
Jest to stolica pewnego kraju.
A, czyli nie miasto. Czy jednocześnie i miasto, i stolica?
No, stolice są miastami.
W którym mieście znajduje się krzywa wieża W Pizie.
Pizie.
W Pizie.
W Pizie. A Piza gdzie leży?
We Włoszech.
Bardzo dobrze. W którym mieście znajduje się krzywa wieża w Pizie?
Na pewno we Włoszech. Eleganckim mieście, które zwie się...
Dobra! Idę na studia.
No to eleganckie miasto to?
Rzym?
No. I kur... idę na studia. Zaraz się zapisuję. Szukajcie uczelni.